Bardzo się cieszymy, że ta impreza odbywa się ponownie w Lublinie i wyjątkowość tej imprezy jest taka, że udział w niej biorą studenci pierwszego roku, którzy pierwszy raz dostali się na studia, także mogą wziąć udział w tej imprezie jeden, jedyny raz, raz w życiu, także dlatego ta impreza staje się aż tak wyjątkowa. Szczególność tej imprezy, która właśnie będzie się odbywała w ten weekend w Lublinie, jest to, że odbywa się ona w trakcie obchodów trwania jubileuszu stulecia istnienia AZS-u Lublin, tak? 100 lat, więc bardzo się cieszymy, że tak duża impreza jest właśnie w programie tych obchodów. Do Lublina zjechało 7 największych środowisk AZS-owych, w tym nasze tutaj lubelskie, gdzie będziemy bronić tej naszej lubelskiej ziemi, także aż 8 środowisk rywalizuje w tych zawodach. Wszystkie zawody odbywają się we współpracy właśnie z uczelniami, z klubami uczelnianymi, odbywają się na największych tutaj naszych uczelniach, na ich sportowych obiektach, także cieszymy się, że też możemy tym studentom pierwszego roku, którzy tutaj tą przygodę z AZS-em zaczynają dopiero, będą mogli zobaczyć, jakie Lublin właśnie ma obiekty sportowe. A całą kulminacją, czyli podsumowaniem, czyli zakończeniem, tą nagrodzeniem tych najlepszych z najlepszych, będzie zakończenie, które odbędzie się na hali Uniwersytetu Medycznego. Hala jest nowa, we wrześniu dopiero została oddana do użytku, także też się cieszymy, że to największy obiekt, jeden z największych uczelnianych obiektów będziemy mogli pokazać wszystkim zawodnikom, uczestnikom, trenerom. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich do śledzenia rywalizacji aż 8 środowisk. Wszystkie wyniki będą publikowane na naszych mediach społecznościowych, Facebook, strona Igrzysk, a także będzie prowadzona z racji reżimu sanitarnych, jakie panują teraz w kraju, będzie prowadzona transmisja online na kanale YouTube AZS Lublin. Tam zachęcam do śledzenia, trzymania kciuków za najlepszych i życzę wszystkim powodzenia.